Witam was, widzowie, na pierwszym odcinku z gry Fortnite. Tak, widzowie, to jest pierwszy odcinek z gry tej. E, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i widzowie, lecimy. E, ogólnie mm, będę tutaj nagrywał, widzowie, Fortnite'a tylko, bo na inny kanał będzie coś innego. E, widzowie, łapa w górę, suba z dzwonem, przywitajcie się e, w komentarzach. No i widzowie, ogólnie co teraz robimy? Gramy normalną gierkę. I ja w ogóle będę wam opowiadał w ogóle jak, że będę nagrywał i w ogóle e, omówimy sobie ten sezon. No widzowie, ogólnie mamy dużo rzeczy. Lecimy sobie na taką spokojną miejscówkę, tutaj gdzieś, albo w sumie, nie wiem, bo tutaj też są typy, no to nie wiem. No, polecę. Leci typ jakiś. Czekajcie, widzowie. Mm, mm, mm. Dobra, polecę sobie tu, widzowie, no spokojnie. Widzowie, nagrywam Fortnite'a, bo no po prostu lubię tą gierkę i w ogóle e, będą, widzowie, tutaj odcinki, live'y, mm, nie codziennie, ale w sumie spróbuję każdego dnia, nie? Nagrywać, bo wiecie, fajnie tak nagrywać te odcineczki. Mam już czterdziesty szósty poziom e, z karnetem bojowym, bo ja mam karnet bojowy i, i słuchajcie, ten sezon przyniósł dużo zmian. Nowe bronie, mm, nowe miejscówki, Mega City, zaparowane źródła, rozstaje genjutsu, poplątana przystań. Iło. No i mm, ogólnie y, nowe miejscówki, nowy karnet, nowe skiny, nowe wszystko. Y, no i widzowie, będę nagrywał dla was. Będzie, y, będą odcinki, live, sklepy. Sklepów nie będzie aż tak. Wiecie, sklepów nie, bo jednak sklepy to taka rzecz. Mm, taka, taka nie dla mnie te sklepy. No dobra. Więc widzowie, y, przywitajcie się w komentarzach. Taka pierwsza chilloutowa giereczka. Będziemy nagrywali, słuchajcie, turniej będziemy grali, jeżeli wbije tam dwa tysiące punktów albo tam trzy tysiące, nie wiem, ile tam jest wskazane, żeby wbić. Mm, razem będziemy ten punkty wbijać. No i słuchajcie, razem będziemy też e, starać się o jak najwięcej wyświetleń, nie? Żeby było. E, więc słuchajcie, ym, tak na sam początek spróbujmy wbić tutaj z... Hmm, muszę pomyśleć. Spróbujmy wbić tutaj z takie sto łapek, no spokojnie, sto wyświetleń i będzie git, słuchajcie. E, I w ogóle, widzowie, chciałbym do końca wakacji, jest, jest kwiecień i chciałbym do czerwca, e, no do dwudziestego trzeciego czerwca w sumie, chciałbym, widzowie, wbić sto subów, jeżeli jest to możliwe, widzowie, lecimy z subami. Będziemy razem wbijali poziom, karnet bojowy, no i słuchajcie, będziemy się dalej rozwijali, więc w sumie to by było na tyle. Taki wstęp, będę dla was nagrywał nowe aktualizacje, co się dzieje w Fortnite, nowe sezony, nowe, wiecie, to, to, to. Ym, no i w sumie e, tak. Ym, Mm, będą na pewno, no i w sumie tak, tak to właśnie jest. I będą e, też widzowie jakby mm, mm, jakby live z sezonu, że wiecie, znaczy zależy, bo jeżeli to będzie w weekend na przykład, to tak, a jeżeli to będzie w tygodniu, na przykład jak ten sezon wystartował w piątek, czyli w tygodniu w sumie, tak, bo e, w piątek to wiecie, każdy ma jakąś, e, nie wiem, mm, pracę, szkoła i to inne, wszystko. Mm, więc po prostu jakby to było na przykład w niedzielę, rano streaming, a w sobotę event. Widzowie, to jest normalnie tysiąc I Q, nie? Więc wiecie, na spokojnie zobaczymy, jak to będzie, nie? Zobaczymy, jak to będzie. Ehm, ogólnie powiem wam, że y, odcinki będą fajne. Mm, będziemy nagrywali o tym sezonie, no i będą też live z sezonu. No i wbijmy tutaj jak najwięcej wyświetleń, bo y, jakby staram się to robić i tyle. Y, aha, bo ja myślę nie. Dobra, teraz widzowie ten. Yy, łowimy ryby jakieś fajne, dobra. Wow, wow. Aha, czemu tu nie mogę? Ej, nie da się tu budować? Ej, co się z tym dzieje? Nie da się tu budować normalnie. Czekajcie, widzowie, bo my zaraz zginiemy. No dawaj go, dawaj go, dawaj go. O Jezu. Dobra, mamy go, widzowie. Co tu się przez chwilę stało? Ja nie wiem, dobra, czekajcie, czekajcie. Bo ja w ogóle tak tutaj sobie gadam, gadam, nie? I... Tak to jest, dobra, słuchajcie, wracamy na spokojnie. Ehm, no widzę, spróbujmy teraz już naprawdę wbić te subskrypcje, to wszystko. No i oby nam to wyszło jakoś. Dobra, e, teraz już słuchajcie, tak pogramy normalnie. E, bierzemy sobie, słuchajcie, ryby, ryby łowimy sobie. Mm, dobra, mamy... Ej, ale czemu ciągle nie mogę dostać jakiegoś płaszczaka, naprawdę? Tylko zawsze dostaję jakiś, yy, nie wiem, no nareszcie, dobra. Yy, bierzemy sobie dwa płaszczyki, właśnie, ale nie, w sumie czekaj, w sumie dobrze, bo teraz na ten, napełnię. Yy, zdrowie, widzowie, w ogóle, jeżeli tak czasami chodzę właśnie jak, nie że jak noob, ale czasami mi się klawisze miną, o właśnie, i czasami klikam, byle co mi się klika. Ale dobra, no słuchajcie, ubrałem ogólnie takiego skina. Mm, nie wiem, no myślę, że git jest, nie?
Kill off oczywiście, driver widzę. Znaczy ten kill off driver jest dla spoceńców, ale ja tego wziąłem, wiecie, wiecie, tak yy, na początek, nie? Na początek jakby, mm, na początek yy, pierwszego odcinka go wziąłem. No i tak, dobra, mamy tutaj drewno. Yy, no i widzowie, ogólnie jest taka nowa katana w tej yy, w grze. Yy, ona się nazywa yy, katana, po prostu miecz. Yy, egzotyczna broń jest, jest to... To jest nowa M K, słuchajcie, patrz, patrz na, patrzcie na to. Wrócił do gry Combat i jest nowa pompa, to jest Combat, widzowie. No Combat, chyba każdy zna. T S M G był w pierwszym sezonie, no i to jest ta, ale nie mogę, e, klina klimatyczna, nie mogę po prostu wziąć, wziąć, okej. Nie komentujmy tego, że tu jest snajpa. No właśnie, widzowie, co do snajpy, to y, jeszcze snajperka wróciła. Heavy, heavy, heavy. Słuchajcie, kto wspomina czasy z Heavy Snipe'u w sezonie drugim, rozdziale drugim, to był, słuchajcie, sezon agencji i Midasa. Słuchajcie, ja ten sezon po prostu wspominam ideolo, ideolo, idealnie. Znaczy ja jeszcze wtedy nie nagrywałem, nie? No to jest pierwszy odcinek, nie? Ale słuchajcie, wtedy był naprawdę taki fajny odcinek, yy, wtedy taka było w ogóle, taki, taki był naprawdę, mm, taki to, był, to było takie, widzę, fajne ta agencja. No ja bym chciał wrócić do tych czasów jeszcze, nie? Ale no, pewnie każdy grał w tym sezonie, znaczy no, ja grałem trochę, mam karnet, ale akurat nie na kompie, tylko na konsoli, widzowie. A grałem, widzowie, na kompie. Mm, ale ten, mam tu dużo karnetów, więc w sumie o, jest dobrze. Yy, na przykład żałuję, że nie, na kompie nie kupiłem karnetu z sezonu szóstego, rozdziału drugiego, yy, bo był ten Gdak, Jones i Lara Croft. Yy, no i w sumie taki, yy, taka yy, pani dinozaur, taki no. No ale słuchajcie, i tak jest dobrze, mam kilka tych karnetów, dobra, bierzemy to. I są, widzowie, nowe auta. Słuchajcie, te auta osiągają, ja nie wiem jaką prędkość, ale patrzcie to. To jest normalnie auto, autokreta, patrzcie. Jaką to maksymalnie osiąga prędkość? Nie da się przyspieszyć jakby. siedemdziesiąt na godzinę, no siedemdziesiąt. No siedemdziesiąt dwa można powiedzieć. I słuchajcie, mm, są też nowe, uh, są też nowe motory e, ogólnie. E, patrzcie. Ten motor jest maksymalnie z osiemdziesiąt sześć. Patrzcie to, patrzcie. No, kozacki jest. Więc wiecie. No i słuchajcie, jeż, e, wiecie, mamy jakby, mm, mamy kwiecień, czyli wiecie, co jest kwiecień, Wielkanoc. No i Wielkanoc do Fortnite'a weszła nowa aktualizacja. Jaka? No słuchajcie, taka, że kura e, znosi jajka. Jakby ja wiem, to, to kiedyś było. Różowa y, kura, e, fioletowa, znosi jajka. I pa- te jajka się da zebrać.
I one się nazywają skok jajko. Czyli jeżeli zjem, wyżej skaczę. Patrzcie, jemy. Daję to H P, tylko mam akurat full i patrzcie, i wyżej, wyżej skaczę, widzicie? I te jajka, słuchajcie, mogę jeść, ale potem już tam niby energia jest zdrowa, nie? Więc yy, yy, tam nie wiem, jak to jest. No i patrzcie, ja sobie biorę te jajka normalnie. Czekajcie. O właśnie, yy, yy, wiecie, yy, osłona osiągnęła maksimum, jakby nie było, ale jak je zbiorę i o, cześć, mogę, no to czasami mogę, czasami nie. I właśnie tak mam skok taki mega szybki, nie? Czekaj, to spróbujemy, ja to też nie próbuję, no nie. I mam mega taki szybki skok, widzowie, nie? Szybki skok. I patrzcie, jak tą kurę zabiję, to w sumie się nic nie stanie. Oprócz, że dostanę z jej mięso. Ej, ale wiecie, co by było, widzowie, dobre? Ja sobie teraz tak przemyślałem. Zabijam kurę i miałbym jajko zwykłe, mięso i jajko złote. I by było złoto. Ej, to jest w sumie... Powiem wam, że to jest git. To jest... Mm... Ale tak nie, bo to, to by było za dobrze. I są właśnie jajka złote, widzowie, które dają po pierwsze chyba leczenie, ale nie wiem. I złoto. I przez to można sobie farmić złoto. Patrzcie, mam tysiąc osiemset dwadzieścia osiem złota. To jakbym zebrał trzysta, to bym miał powiedzmy dwa tysiące dwieście chyba. Czekaj, czekaj, tak, no dwa tysiące dwieście ileś tam. No i, albo tam dziesięć, no i yy, i słuchajcie, te, te złoto, na przykład na odcinki, na różne, na, na turniejach, jeżeli to jest na turniejach, wiecie, jak można te złoto ekspić, to jakby ci z nieba yy, pie, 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 pieniądze zlatały, nie? To jak złoto, nie? W Fortnite. Więc wiecie, no. Perki, słuchajcie, zostały. Ej, co to jest? Umyj znak? Jakby ja nie wiem, bo coś pewnie będzie mówić. O nie, właśnie. Ustawię, uwaga, kury. Ej, właśnie, no wa- właśnie to jest, widzowie, o to chodzi. Właśnie y, są ogólnie też nowe zadania związane z tym. Jest tako, wybuch wiosny, jest ten sezon, próby, święto latarni, dnia i etapowe. I takie są, widzowie, zadania. Mm, więc serio mega fajnie, nie? Serio mega fajnie. Mm, że są takie naprawdę zadanka. E, skiny nowe oczywiście są też. No i tyle. I perki sobie się zostały. I są jakieś nowe perki, ale nie wiem, dobra, dawaj znaczenie sobie i tak mam to leczenia. Ej, to mnie goni do. Dobra, teraz już do sklepu w sumie. Dwa. Y, po, w ogóle mm, powróciła wyspa Kevina, jeżeli ktoś grał w sezonie, chyba to był trzeci sezon rozdziału pierwszego. Ja nie grałem, ale tak myślę. O, widzicie, i daje H P. I to normalnie wzrasta. I w sezonie ósmym, rozdziale drugim akurat grałem wtedy. Ym, powrócił Kevin. No i teraz też powrócił Kevin, jest kostka Kevina, normalnie tam jest safe złoty i tam, yy, wiecie, tam jest safe, tam można pójść po bronię normalnie i tam masz, tam masz takie bronie, słuchajcie, ekwipunek normalnie mityczny chyba, nawet nie wiem. No i po prostu taki ekwipunek, że wygrasz grę no na sto procent, znaczy nie na sto, no chyba, że jesteś Jesteś taki, nie wiem, mm, nie że bambikiem, że nie że nubem, uuu, czekajcie, nie że nubem, mm, tylko po prostu jak y, ci się na przykład pad rozłączy, bo grasz na konsoli, no to to lipa. No i widzowie, są też nowe egzotyczne bronie. Egzotyczny pistolet maszynowy. Jakby ja nie wiem, widzę, kto to zostawił. No i właśnie, o najważniejszym zapomniałem. Wyrzutnia jaj, widzowie. To, to chyba było w każdym napra- naprawdę sezonie. W każdym sezonie wyrzutnia jaj. Ona polega w sumie na tym, że wyrzucasz jajkiem, to jajko wybucha i zadaje damage. Tyle. I dziękuję. I słuchajcie, jest ta pompa. Mogę ją wziąć, jeżeli chcecie. Dewastator ona się nazywa. Czyli to jest tak naprawdę spas, tylko bo, bo strzelba pompka się nazywa. Czyli taki mini spas, ale taki nie spas. Ale no, kombat też powrócił, więc zagram kombatem, bo jest lepszy póki co. Więc wiecie, yy, tak to wygląda. Mamy czternaście osób i dalej żyjemy. Dobra, widzę. To nie, ja teraz wjeżdżam, patrzcie. Wjeżdżam i rozjeżdżam. To moje wjeżdżanie, rozjeżdżanie kończy się zazwyczaj źle, ale może teraz się skończy dobrze. Yy, dobra, widzowie, lecimy. Yy, na Mega City w ogóle, widzowie, te miejscówki, co oni dali, to jest po prostu, ja nie wiem. To jest szok, że oni dali miejscówki jak normalnie Tilted Towers, nie? Patrzcie, jakie tu jest wszystko takie nowe. I w ogóle ten sezon jest taki japoński, nie? Tylko japońsko-chiński. No i patrzcie, co tu się dzieje, widzowie. Te ryby, jakie to jest wszystko fajne. Tylko tutaj akurat jest, są spadki F P S-ów na, <laughs> na tym. No moje spadki są trochę. Właśnie, jest nowe grindowanie. Patrzcie, jedziesz tak. Moje spadki są mega mocne, bo ja, widzowie, ogólnie gram na wydajnościowym. Wiecie czemu? Bo ogólnie nie mam takich dobrych F P S-ów przy nagrywaniu, przy takim zwykłym mam, ale tak ogólnie, no mam trochę dobre, ale będę miał kiedyś, widzowie, lepsze, ale to dopiero kiedyś, to już będę rozwinięty na sto procent. Na kanale, nie? Mówię, dobra. Patrzcie, i można też stąd, stąd wyskoczyć, patrz. Wyskakujesz, no i nie zginiesz, nie? Nie giniesz, nie giniesz. Albo jak z budynku chcesz zgrindować i wyskakujesz i na dół, z budynku na dół, nic ci się nie stanie. Ale zgrindowałeś, nie? Bo tak to wiecie. Nie da się. Nie da się, bo widzę, tam umrzesz, potem zginiesz. No, a dobra, wjeżdżamy, widzę. Mamy typa. Ale spadki jest F P S-ów. czterdzieści. Wiecie? Dead. Co jest tu? Typ gdzieś? Czekajcie, widzę, lecę na górę, patrzcie. I bomba, nie? Ej.
Myślałem, że to jest ten typ, dobra. Czekajcie, widzowie. Poprawię się tutaj. Wow. Chodziło mi o prawę na krześle. A jak zauważyłem, że tu jest typ. Patrz, mamy typa. Widzę dwa biało. Traf go, błagam, no nie. Do dwa, on ma jeden H P. Jezu, ej, gość ma nie, ja go widzę, wjeżdżam i rozjeżdżam je. Ale ej, jednak w sumie dobrze mi się tak użyło wjeżdżanie, rozjeżdżanie. Dobra. Eee, słuchajcie, sorry, że tak szybko mówię, ale... Ale po prostu mam tego typa, chcę go wyjechać. Słuchajcie, on ma jeden H P, nie. Farta miał. Gość ma farta. Dobra, wjeżdżam, widzę w niego. To jest w ogóle jakiś boss. Słuchajcie, będziemy grali ogólnie też turnieje. Fortnite. Ej, boss tam. Boss tam jest, widzę. Ej, a co gdybyśmy zdobyli? Dobra, dziewięćdziesiąt. dwadzieścia. Dobra, dead. Co gościu miał? Widzę, bierzemy tą koronkę, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Słuchajcie, jak, jak to się zakończy taka gierka tym? Czekajcie, czekajcie, bo jakby ja tej nie lubię, yy, tej egzoty, tego egzotyka nie akurat nie lubię. Dobrze jest. Potki! Oni, one mnie uratują, widzę. Jak my wygramy, będą jeszcze mityczne bronie jakieś albo egzotyczne w sumie. To ja nie wiem, dobra, widzę, wjeżdżamy. Wjeżdżamy na tego bossa. Słuchajcie, ten boss ginie. Ten boss ginie. Mamy mityczny, małą, mamy mityczną broń. Dobra, widzowie. Bierzemy kartę. Czekajcie, zamiast, nie wiem, ze snajpę w sumie. Nie, widzowie, nie mów, że to się uda. Czekaj, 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 czekaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Widzowie, nie, jakby jeszcze zadanie zrobiłem. Widzowie, nie mów, że to się uda, że będę miał wszystkie mityki. Dawaj, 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 dawaj. Tylko czekajcie. Mityczna pompa! Dobra, widzowie, to już jest naj-, najlepszy odcinek. To już jest, w ogóle to jest posąg, widzowie. Złoty sędzik, znaczy ja mam lepszy, ale... Czekajcie, bo serio zaraz tam yy, ten, bo ja muszę się, widzowie, zaraz leczyć. Yy, bierzemy wyrzutnie. Mamy epicką jeszcze wyrzutnię, widzowie, dobra, nie wiem, co tu się dzieje. W ogóle yy, powrócił, słuchajcie, yy, so, yy, yy, Sok Siorb. Tak, widzowie, on powrócił, bo akurat to jest yy, z sezonu pierwszego pewnie to było. Kiedyś tam, rozdziału pierwszego. Dobra, widzę, kolejne zadanie zrobię. Nie, ja nie mogę, widzę, to, to jest chyba najlepszy odcinek, słuchajcie. To będzie chyba najlepszy odcinek, słuchajcie. Po prostu tytuł na ten odcinek to wiecie jest jaki?
Pierwszy odcinek Fortnite i stało się to. I to by było w sumie mega mocne, tylko ojej, to już bije, bo pięć. Widzę, teraz tego mogę nie przeżyć w sumie, czekajcie. Ej, leczę się apteczką, czekajcie, czekajcie, ile mamy do strefy? Ile mamy do strefy, ile mamy do strefy? Mapa, mapa, mapa. Do strefy mamy gdzieś tyle. Ej, uleczę się, dobra. Mgiełka. I widzę, lecimy. No błagam nie! Błagam nie! Słuchajcie, ja mogę zginąć od strefy w sumie. Nad tego nie przemyślałem akurat, ale... Acz przemyślałem trochę, ale no wiecie, jakby... Mam sto, słuchajcie, jestem... Wiecie, jestem mega szybki. Lecę. Wyłączymy radio w ogóle. Jak to wyłączyć? Dobra. Nie zginę, nie zginę, widzowie, nie. Dobra, leczy się, leczy się. Dawaj, dawaj, lecz, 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 jeszcze, widzowie, jeszcze, jeszcze. Jest, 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 jest. Dobra, teraz muszę, słuchajcie, działać. Jest, widzowie, żyję. Wow. Tak jest, widzowie, patrzcie, jakie my mamy bronie. Nie, to jest, widzowie, aż... Ja nie wiem, co, ja w ogóle... W, w ogóle w takim prawdziwym meczu nie mam takich broni, widzowie, ale ja, ja mam ogólnie yy, w sumie zero yy, leczenia, no. Jestem jeden na jeden z typkiem, jeszcze z gościem jakimś, dobra. Czekajcie, potrzebuję się uleczyć, bo jeden hit i po mnie. No dobra, może, nie no, jeden. Jest, słuchajcie, mgiełka, jest, słuchajcie, jeszcze, tu będzie, słuchajcie, pierwsza, pierwsza wygrana na pierwszym moim kanale, tylko muszę się leczyć, uleczyć mgiełką, nie? Słuchajcie, ekwipunek, egzotyk, mityk, mityk, yy, boże, fiolet, fioletowy i tu będzie w sumie tyle, nie? Bo będę trzymał sobie ten, yy, rzucę sobie, widzowie, to, dobra, przeładujmy wszystko, widzowie. Jezu, widzowie, co tu się dzieje, to ja nie wiem. No i kolejny poziom, w sensie trzy poziomy wbiłem ogólnie. Dobra, ma tego. Wow, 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 ma dobrego, widzę. Wow, wow, dobra, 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 nie, nie, spokojnie, widzowie. Tak, spokojnie. Słuchajcie, nie wiem, co się sam dzieje ogólnie. Ej, gość ma takiego S M G-ka, że to naprawdę, dobra. czterdzieści. sześćdziesiąt. Nie, widzowie, nie.
A to mogła być, widzę, wygrana, mogła. Mogła być wygrana, słuchajcie, takie mieliśmy, takie mieliśmy, widzowie, rzeczy i temy. To mogła być taka fajna wygrana. Gość miał osiem H P, a dał mi z mitycznej. Ja też miałem mityczną, najgorzej, widzowie. Ale dobra, i tak było dobrze. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i trzymajcie się. Cześć.